W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Panie Jezu, Boski Zbawicielu, któryś nas grzesznych ludzi krwią swoją odkupił, dziękujemy Ci za najdroższą ranę boku Twego, przez którą dałeś z miłości ku nam zranić serce swoje. Niech będzie pozdrowiona i błogosławiona rana boku Twego, z której wypłynęła krew i woda na obmycie nas z grzechów. Panie Jezu cierpiący przez ranę boku Twego, udziel nam łaski, o którą Cię z ufnością błagamy. Dopomóż nam, abyśmy w życiu naszym na pierwszym miejscu stawiali miłość ku Tobie, a nie troskę o rzeczy doczesne. Niech przed śmiercią będziemy zaopatrzeni świętymi sakramentami, abyśmy szczęśliwie przeszli do wieczności, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Najświętsza rano serca cierpiącego Zbawiciela, rano miłości, niewyczerpany zdroju miłosierdzia dla nas, pozdrawiam Cię, uwielbiam Cię, kocham Cię. Oczyść mnie z moich nieprawości i grzechów, wskaż mi drogę mojego zbawienia, pociągnij mnie do cierpiącego Zbawiciela, abym mógł cieszyć się wiarą, nadzieją i miłością, by Jezus stał się dla mnie jedyną drogą, prawdą i życiem, by moje zranione serce zjednoczyło się w jedno z miłosiernym sercem Jezusa w czasie obecnym i przyszłym, i przez całą wieczność. Amen.